Miałem szczęście, że ta tajemnicza postać została wezwana przez Vangelisa i mogę poszukać wyjścia z tych lochów. Arin, kompletnie zapomniałem, że cię rekrutowaliśmy po walce z Overdroidem. Ile już ty siedzisz i właściwie za co? O, cześć Jay, myślałem, że już o mnie zapomnieliście, ale dobrze, że jesteś. Nie wiem dokładnie ile, ale chyba z miesiąca. Ogólnie zamknęli mnie tutaj, to na głos powiedziałem, że muszę wam przekazać informacje o nich. Spokojnie, mogę je zniszczyć moją błyskawicą, a no tak, zapomniałem, że jej nie mam. W takim razie o już wiem, ten łańcuch jest stary jak mistrz Wu, po prostu nim szarpnij. Oulało się tylko, gdzie teraz jest jakieś wyjście. Jest jedno, ale otwiera się tylko kluczem, który ma ten tajemniczy wojownik, a cofanie się tam jest teraz zbyt ryzykowne, więc musimy wymyślić coś innego. Chwilka, Arin, ty nie byłeś w tornadzie przeznaczenia, więc możesz robić spinjitzu w przeciwieństwie do nas, a ty możesz zniszczyć ścianę. Przez miesiąc samotność trochę zapomniałem, jak to robić, ale spróbuję. Przez ten hałas na pewno ktoś nas zauważył. Dobrze było, Arin, teraz możemy wracać do klasztoru i przekazać te informacje drużynie i wymyślić dobry plan.
Nie tak prędko panowie, dokąd to się wybieracie? Może Vangelis będzie zły, że dałem im zwiać, ale mogę ich załatwić wszystkich naraz, znając ich bazę.